Siemanko, witam was bardzo serdecznie. Z tej strony Brankers, a to kolejny odcinek na tym kanale. Dzisiaj czas na chyba film, który bardzo długo wyczekiwaliście, czyli zapisy do Pucharu Świata Widzów. Bardzo dużo razy mi się pytaliście, kiedy będzie ten Puchar Świata Widzów. No, odpowiadam, że dzisiaj są zapisy, tak jak widzicie. Ci, którzy się zapisywali, wiedzą, jak to robić, nie trzeba im to powtarzać, bo zapisy się tak ogólnie nie zmieniły, ale dla tych, co chcą się zapisać pierwszy raz, to rzecz jasna, pokazuję wam. Nick, to jest najważniejsze, kraj, no wiadomo, Fine Ski Jumping ma ograniczoną liczbę krajów, tutaj widzicie maksymalnie ilu zawodników możemy wziąć. Tak ogólnie, tutaj nawet będziecie mieli spokojnie na miniaturce oraz w komentarzach, dlatego że jeszcze jest jedna sprawa związana z tym komentarzem, który będzie przypięty. No i także w ogóle ubiór całego skoczka. Możecie mu dać kombinezon, możecie mu dać kask, jaki tam chcecie. Najlepiej, żeby był właśnie z tych standardowych, jak widzicie. Nie wiem, chcecie na przykład kask Red Bulla, chcecie kask ten Moro, Klimka Murańki, Wieśmana, Milki, ten Manera, kask Norwegów, kask Kamila Stocha. No, jakikolwiek tam chcecie. Raczej wolałbym, żeby to właśnie takie były, a nie te niestandardowe tutaj, bo widzicie, że no mam je rzecz jasna, ale no mówiłem, no chcę po prostu, żebyście raczej korzystali z tych standardowych, tych, które można normalnie kupić w Fine Ski Jumping. Możecie także kolor gogli sobie jakiś wziąć, rękawic, brodę możecie jakąś sobie dać, albo maskę, to też jak najbardziej nie ma problemu, kolor butów, no i także narty, też jak mówiłem, raczej te standardowe, czyli Fischery, BVT, Elany, nawet możecie sobie te, które tutaj nie mam do kupienia, czyli ten Sport 4000, jakiś Fluege. Jak mówiłem, to po prostu zależy od waszej decyzji. Możecie nawet się trochę pobawić i spróbować jakąś technikę lotu sobie tutaj zmienić. Nie ma absolutnie żadnego problemu. To wy jesteście tymi skoczkami i wy o nim po prostu decydujecie. Mówiłem o tym, że o komentarzach. Mówiłem o komentarzach, bo tydzień temu zrobiłem ankietę, która miała jedno pytanie. Czy chcecie, aby były limity krajowe, czyli maksymalnie 4 zawodników do reprezentacji. I zgodziliście się na to. Tam chyba z 20 osób zagłosowało, jak widziałem. No i tam z 90% to były głosy na tak, że chcecie takie limity, więc je wprowadzamy. W komentarzu przypiętym będzie liczba krajów. Będzie każda reprezentacja na początku zapisów będzie miała 4 na 4. Pierwsza liczba to rzecz jasna liczba wolnych miejsc. 4, no to wiadomo, ta liczba maksymalna. Będę ją edytował, co każdy zapis, mam nadzieję. Jeżeli jak najbardziej, jeżeli się gdzieś pomylę, jeżeli będzie jednak trochę więcej zawodników, no to Pamiętajcie o tym, że też możecie mi napisać, że słuchaj, Brankers, tutaj zrąbałeś i zapomniałeś tego zapisać i tego, bo to jednak jest bardzo ważne, więc jak mówiłem, dzisiaj, jeżeli chodzi o to, kto pierwszy, ten lepszy. Im szybciej się zapiszecie, tym jest większa szansa, że traficie na ten swój kraj, który chcecie trafić. Dlaczego taki limit krajowy? No pisałem na karcie społeczności, że to da dużą szansę na konkursy drużynowe czy konkursy duetów, więc jak najbardziej próbujcie szybko się zapisać. No bo wiadomo, zapisy, jak tutaj te kolejne pytanie, kiedy trwają zapisy, te zapisy trwają tak naprawdę do końca sezonu. Nawet jak się zacznie sezon ten piąty Pucharu Świata Widzów, możecie dalej się zapisywać, ale jak mówiłem, lepiej zapisać się na początku, żeby być pewny swego startu, żeby na luzie sobie skakać na początku sezonu i mieć większą szansę na wygraną. Za tydzień będę już pokazywał wam kalendarz, zobaczymy, ile osób się zapisze, bo wiadomo, może jeszcze podczas tych tygodni się jeszcze ktoś zapisze, bo zapomniał i tak dalej, i tak dalej, bo rozumiem, że nie każdy na przykład ogląda mnie odcinek w odcinek, tylko zobaczył mnie przez przypadek na głównej i dlatego też zdecydował się zapisać. Więc słuchajcie, jeżeli chodzi o to, to pamiętajcie o jednej rzeczy, o tym, żeby się szybko zapisać. No bo tym lepiej będzie mi łatwiej ten kalendarz zrobić i będę wiedział, ok, w jakiej sytuacji będę. Wiadomo, o tym będzie więcej informacji za tydzień. Mam nadzieję, że z masą ludzi tutaj się spotkamy i będziemy oglądali kapitalny piąty sezon. Do zobaczenia i siema.